Sprawozdanie z majsterkowania. Samodzielny montaż przez czteroletnie dziecko. To dziecko ze szkoły. Świnka skarbonka zmontowana. Montowanie w przedszkolnej grupie. Instrukcja z informacjami, którą otrzymuje każde dziecko. Wow! Czas na sukces! Zawsze po warsztacie podsumowujemy działania. A to przyszli młodzi konstruktorzy i inwestorzy. Analizowanie, wymiarowanie, przeliczanie. Ćwiczymy zmysł matematyczny. Uczymy współpracy. Współpraca, praca w grupie, pomoc, wspólna nauka, grupa, razem, działanie. Put first things first. Uczymy planowania pracy, etapów, kolejności działań, planowania. Seek first to understand, then to be understood. Uczymy dzieci rozumienia drugiego człowieka. Uczymy komunikacji. Uczymy, że razem można więcej. Synergia. Synergize. Emocje i nauka. Obudowujemy wiedzę w emocje. Wtedy nauka sama wchodzi do głowy. Uczymy proaktywności. Uczymy, jak samodzielnie szukać rozwiązań. Be proactive. Rozwijamy motorykę. Wzmacniamy mięśnie dłoni, ćwiczymy dziecięce ręce. Samodzielne wbijanie gwoździ. Uczymy samodzielności. Begin with the end in mind. Dzieci konsekwentnie z wizją końca realizują swój projekt. Uczymy konsekwencji. Doskonalenie. Sharpen the saw. Uczymy, że ćwiczenie czyni mistrza. Szczegóły, precyzja i dokładność. Uczymy dzieci dokładności. Think win-win. Uczymy dzieci takich rozwiązań, w których każdy w grupie osiąga satysfakcję. Przyłapujemy dzieci na czymś dobrym. Wzmacniamy je.
Budujemy w dzieciach pewność siebie. Pokazujemy im, że mają wpływ na świat i mogą go kształtować.